Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. E, witam was serdecznie, no. Mm, zrobiłem sobie przerwę jakoś no z dwa tygodnie chyba, nie wiem, nie liczyłem. Ale jak to się nazywa? No nie grałem też Cat Goes Fishing. Ja tylko gram w Cat Goes Fishing, kiedy nagrywam, ale to tego. E, popsuł mi się dysk, tak jak mówiłem w tamtym odcinku. Nie miałem na czym nagrywać, bo jak mi się psuje dysk, to tam miałem wszystko, wszystko, tam moje wszystkie gry i wszystko. Więc jak mi się popsuł dysk wtedy, to nie miałem na co nagrywać, mi się odinstalowała ta gra automatycznie, nie mogłem jej zainstalować. Kupiłem dopiero nowy dysk, jakoś wczoraj chyba, no wczoraj. I, i no i tyle, no i będę pykać. Yy, będę teraz, mam nadzieję, więcej nagrywał na YouTubie. Mam nadzieję, że już nie będzie takich problemów, że będą mi się e, psuły no te dyski, nie? Więc no i co? Lecimy. Ja kompletnie zapomniałem, gdzie my jesteśmy, co my tu mamy robić. A dobra, to ten quest, no tak, Tiger Shark. Mamy złapać, o tego, tutaj jełopa. Bełkfish, okej. Okay. Gdzie jest Bełkfish? Bełkfish. Halo, policja, gdzie jesteś? O, to jest Lumina, to jest, mamy Lumina, no dobrze czytam. To tylko mamy złapać i Bellfish. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Poopfish. Nie mam pojęcia, ale ja myślę, że zrobimy to tak. Teraz sobie. No ho, tu musztard, okej. Potrzeba się ulepszyć chyba statek. Statek albo wędkę. Więc co zrobimy, to idziemy sobie na rekina. Dokładnie tak. Więc bierzemy hak i lecimy. A, a tak, to może być. Nie, nie gryź, nie. Ale mnie wkurzacie. No ej, nie świruj, bo... Ej, bo ci kopa zaraz. Kopa ci walnę. Ej, patrzcie jak tańczy, patrzcie, no. Daj mi się złapać. Dobra, siedemset czterysta, nie jest najgorzej. Myślałem, że będzie mniej. No i myślę, że będą odcinki tak co... Co dwa dni? Co dwa dni? Może co... Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że będą odcinki tak co dwa dni. To jest mój cel. I to tak chcę, żeby było, no ale nie wiem, czy to się uda, nie?
Miejmy nadzieję. Okej, ty możesz być. O tak, ja mogę iść z łódką sobie prowadzić. Nie, nie, nie. Tu już był rekin, no nie wierzę. No nie wierzę w to. A dobra, i mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, lajka, dobry komentarz i jeszcze jedną prośbę mam. Jeżeli ty, drogi widzu, teraz oglądasz ten moment, który teraz, no ten moment, to napisz w komentarzu, napisz w komentarzu kolorowe, kolorowe klocki, ok? Napisz w komentarzu, mój drogi widzu, kolorowe klocki, jeżeli teraz dotrwałeś do tego momentu. Kolorowe klocki i ja ci automatycznie przypnę serduszko i nie wiem co jeszcze. Kolorowe klocki muszą być. Deal. Chodź ty, chodź ty. Dobrze. I teraz na sam dół. Kolorowe klocki i, i będzie dobrze. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Dawaj na sam dół. Wierzę w ciebie. Uwierz w siebie. Do rekina, ale nie ty. Do rekina. Dobrze, dobrze. O, ale bardzo dobrze. No rekin. Rekin, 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 rekin. Alo, alo. Rekin. Dawaj, dawaj. Dobra. Mamy rekina, mamy rekina, mamy rekina. Jest bardzo dobrze. No, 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 dawaj rekin, da... No rekin, rekin. Znamy się tyle już tygodni. <laughs> Tygodni albo miesięcy. No dawaj, rekin. Rekin. Nie bądź taki. Daj się złapać. Daj się złapać. Rekin, jesteśmy przyjaciółmi dobrymi. Znamy się od kilku miesięcy. Czy tam tygodni. No, man. Daj mi już te sześćdziesiąt tysięcy od ciebie. Nie wiem, ile to kosztuje, chyba sześćdziesiąt cztery tysiące, jak dobrze pamiętam. Chyba sześćdziesiąt cztery. No ale daj się złapać. Okej. Jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej. Rekin, dobrze. Dawaj, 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 do góry, do góry. Mamy cię, sześćdziesiąt cztery tysiące dokładnie. Sprzedajemy. sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. Oj. sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, a jak? Normalnie. Co tu mamy? Ehe. Okej. Tutaj można sobie ulepszyć jakiś real speed, nie mam pojęcia, ale kupiłem, bo, bo co? Jestem bogaty w Cat Goes Fishing. Ach, teraz widzę! Patrzcie, jakie to jest szybkie! O teraz, patrzcie, jakie to jest szybkie. To jest szybciejsze niż normalnie, więc myślę, że to się przyda. Co to jest? T F. Halo, policja? Przetestuję, to jest tam jak...
<gasps> Czapka. Jak klikam F, to to jakieś, jakieś kreskę mi spowalnia, nie mam pojęcia, ale dajcie mi czapkę. Proszę ja ciebie. Nie ty, nie. Czemu? O, dobra, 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 dobra. Mamy czapeczkę. Let's go. Jaka to jest czapka? Jaka to jest czapunia? Mm, nie, to mi się nie, nie, nie opłaca. Nie, nie, nie. Ta czapka jest lepsza. Sprzedajemy czapeczkę. Dobra. Okej. Teraz robimy to tak. Musztard, dawaj, dawaj, dawaj. No hoty musztard i teraz idziemy tam. Chcę po jakąś ogromną rybkę. Spróbujemy złapać ogromną rybkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kupię sobie rakietę. Bomba czy bez bomby? Bez bomby. Tylko rakieta. A jak? A da się kupić dwie? Ale misklik. Nieważne. Po prostu rakietę zmarnowałem jedną, ale nieważne. Idziemy, idziemy, idziemy. Lecimy, lecimy, lecimy. Let's go. Dobra. Ja już zapomniałem, jak wyglądają te ryby. Pokażcie się. O, i cię chyba pasuje do questa, ale nie jestem pewien, więc nie. Idziemy na dół. Na sam dół. I uwaga. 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 Ciebie nie chcę, uwaga. Dawaj, dawaj. Oh shit. No, nie chciałem ciebie. No, jeszcze musieliście zjeść, ta. No dobra. Ile tylko to jest? O nie, ja go potrzebowałem do questa. To jest Lumina. I co teraz? Ktoś mi zjadł go. I co? No i tyle. Nie mogę go... Nie mogą mi zaliczyć go do questa, ale przypał. No chodź, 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 dawaj, ho, ho. Okej, chyba pierwszy raz się złowię. Nie mam pojęcia, ale cię biorę. I teraz jeszcze złop... O, hoty. Dobra. Teraz tak, Firebera. Bomba. I lecimy. I lecimy. Na same dno. Na same dno. Na same dno. Dobra, ostatnia ryba w tym odcinku i kończymy ten krótki odcinek.
Uwaga. To dawajcie mi, dajcie mi luminy. Lumina, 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 no chyba nie. Oho, wystraszyłem jakąś tam rybę. O, lumina! Co to jest? Ja nie mogę, musztard. Kończymy odci- odcinek musztardem, no nie wierzę. Ale okej, bywa. Więc ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jakoś wyszedł. Miałem długą przerwę, dwa tygodnie. Zapomniałem, jak to się nagrywa, tamto i tamto. Ale mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. I na razie widzimy się w następnym odcinku. Yy... No co, no cześć, pa!